Dzisiejszego dnia miało miejsce wydarzenie, które na pewno na długo pozostanie w pamięci uczestników. Na Stadionie Miejskim Widzewa w Łodzi odbył się niesamowity mecz gwiazd, który przyciągnął zarówno znane osobistości, jak i miłośników sportu. Wśród zaproszonych gości wyróżniała się jedna postać, Blanka Stajkow, która pojawiła się na evencie jako cheerleaderka i od razu zwróciła na siebie uwagę odważnym stylem. Jej wybór stroju był naprawdę śmiałym krokiem, założyła niebieski biustonosz sportowy oraz koszulkę z głębokim dekoltem. Efekt był oszałamiający, więc z łatwością można było ją dostrzec w tłumie entuzjastów i celebrytów, którzy przybyli na wydarzenie. Dodatkowo, Blanka nie tylko przyciągnęła wzrok swoimi wyborami stylistycznymi, ale także zademonstrowała niesamowite umiejętności cheerleaderskie, czego materiał wideo dostarczy dowód. Mecz odbył się dnia 7 czerwca i w ramach tego wydarzenia na boisku spotkali się znani reprezentanci Polski i Francji. Nie zabrakło także występów artystycznych, które dodały wydarzeniu wyjątkowego klimatu. Blanka Stajkow w pełni oddała hołd swojemu talentowi, co jeszcze bardziej podkreśliło atmosferę tej imprezy. Na szczególną uwagę zasługuje jej stylizacja, która harmonijnie łączyła sportowy klimat z wyrazistym, mogącym przyciągnąć spojrzenia charakterem. Połączony z kolorowymi, krótko ciętymi szortami w odcieniach czerwono-pomarańczowych i białymi detalami, jej strój emanował energią. W zestawieniu z białymi kozaczkami za kolano, które nadały całości jeszcze bardziej scenicznego wyglądu, Blanka wyglądała jak prawdziwa gwiazda. Dodatkowymi akcentami były białe rękawiczki bez palców, które wprowadziły nieco retro sznytu, oraz lekko falowane, rozpuszczone włosy, podkreślające jej naturalny urok. Makijaż, choć wyrazisty, był zachowany w świeżym, naturalnym tonie, co dodawało jej stylizacji lekkości. Warto zaznaczyć, że Blanka Stajkow nie tylko zaimponowała swoim strojem, ale również doskonale przyciągała uwagę widzów swoimi dynamicznymi i pełnymi energii występami. Jej obecność na wydarzeniu podkreśliła znaczenie osobowości takich jak ona w świecie sportu i rozrywki. W związku z tym wydarzeniem nie można pominąć jego wpływu na rodzime media oraz społeczność, która z zainteresowaniem śledzi kariery młodych talentów i ich dalsze losy. Ten spektakularny dzień na pewno zapisał się w historii polskiego sportu i kultury, a Blanka Stajkow z pewnością na stałe wrosła w kanony inspirujących postaci młodego pokolenia. Aby zobaczyć jej występ oraz inne ciekawe zjawiska związane z tym wydarzeniem, zachęcamy do zapoznania się z materiałem wideo, który z pewnością dostarczy wielu emocji i pozytywnych wrażeń.